Hej kochani! Yy, dziś kończymy, yy, dziś kończymy yy, ten challenge poprzedni, dlatego że nie mogłyśmy, nie mogłyśmy, musiałyśmy to przedłużyć, bo nie miałyśmy ograniczoną ilość czasu.
Tak. Tak.
No to co? No to zaczynamy.
No.
No to na czym skończyłyśmy? Miałeś ile punktów? Dwa, a ja miałam jeden.
Mhm.
No dobra. No to, to teraz ja, tak?
Ty zakładasz słuchawki, proszę.
No, dobra. No.
Furby tu jest.
Co?
Furby.
Nie, poczekaj. Czekaj, czekaj, stop. Nie mów, nie mów, nie mów, nie mów, nie mów, nie mów. Posłuchaj. A ile ty powiedziałaś teraz zdań, ale nie mów mi. Dwa? Znaczy dwa wyrazy?
Trzy.
Trzy wyrazy? Okej. Trzy wyrazy. No to... No to tak, będziesz musiała, ale już nie mam ze zwierzętami, okej?
A!
Dobra? Ani włosy, ani nic, tak jak w tamtym, w tamtym odcinku.
A ludzie mogą być.
Tak, mogą. Dobra, jedziemy.
Mm. Smerfy pianki.
Co? Jeszcze, ale głośniej trochę.
Smerfy.
Co?
Smerfy.
Jeszcze raz.
Smerfy.
Babcia.
Nie.
Artur.
Nie. Sm, sm, nie.
Koń.
Smerfy.
Samanta?
Nie, smerfy.
Niemiec? Tak?
Smerfy.
Serwus?
Nie. Blisko.
Co?
Smerfy.
Stare skarpety? <laughs> No to co?
Smerfy.
Głośniej, bardzo głośniej.
Smerfy.
Mamy? Ludzie?
Smerfy.
Wy?
Nie. Smerfy.
Jeszcze raz.
Smerfy.
Nowy?
Smerfy.
Nowy?
Nie.
Mowy? Nie ma?
Nie. Nie. E, smerfy.
Mewy?
Nie. Blisko.
Smerfy.
Na dworze.
Nie.
Jeszcze raz.
Smerfy.
Nowy. Jeszcze raz.
Nie. Smerfy.
Smerfy.
Tak.
No.
E, pianki.
Jak?
Pianki.
Mam.
Nie, żywe.
Smerfy mam żywe. Tak?
Bez tego mam.
Smerfy. Smerfy. Żywe?
Tak!
Dalej.
Koniec.
Ja, no weź, no dobra. Zgadłam. A miałam tyle czasu. O, może zobaczycie.
Mm.
Czekajcie.
Chyba nie bardzo.
Czekajcie.
Nie, nie da się zobaczyć. O. Nie da się zobaczyć. Nie mogą widzowie zobaczyć.
No to może... Czekaj.
Przepraszam, ale nie możecie yy, widzowie zobaczyć, bo to jest tu za jasno.
Może oświetlenie. Michał, oświetlenie. Może teraz?
Ale tu jest ciemno.
Czekaj. O, no weź, no. O, było, było. No nie wiem. Już tu nie widać. O, tyle czasu miałam. Już nie widać.
Było.
No.
Było widać.
Dobra. No, włączaj.
Jakoś się udało.
No, tak może być. Okej.
Teraz ja?
Tak, teraz ty.
Jaką ty masz dużą głowę.
No dawaj. Czekaj. No. No to weźmiemy sobie y, Kasia.
Tata, Kasia,
Kasia lubi
lubi
orzeszkowe. Nie, orzeszkowo.
oraz szkołę,
<laughs> Orzeszkowo.
ten kocyk
Orzeszkowo.
oraz szkołę
Orzeszkowo.
oraz szpinak <laughs>
Orzeszkowo.
oraz koło
Orzeszkowo.
oraz koło
Orzeszkowo.
oraz koło
Orzeszkowo.
owocowo
Kasia lubi orzeszkowo-kukurydziane chipsy.
E, Kasia lubi e, kukurydziane chrupki.
Nie, chrupki. Kasia lubi orzeszkowo. Jak ty mówiłaś? Jak ty mówiłaś?
Kasia.
Kuku- Czekaj, nie, dobra, dobra. Kasia lubi orzeszkowo. Jak to się nazywało? Orzeszkowo-kukurydziane chrupki.
Kasia lubi... E, jeszcze raz, Kasia lubi co?
Czekaj, zapisuję to sobie.
Co?
Nieważne. Kasia lubi. No.
Orzechowe, kukurydziane chrupki?
A blisko.
No, powiedz.
Czekaj. No. Kasia lubi orzeszkowo-kukurydziane chrupki.
Kasia lubi kukurydziane, nie, nie, e, orzechowo-kukurydziane chrupki.
Brawo!
Kasia, posłuchajcie, Kasia lubi orzechowo-kukurydziane chrupki.
No bo moja przyjaciółka naprawdę ma, lubi te orzeszkowo-kukurydziane.
Jasne.
Masz. Ile jest? Nie zgadłam. Tak?
E, e, ja trzy chyba już mam.
Tak. Ja zgadłam, tak?
Nie, dwa.
Nie, ten, z tamtego, z tamtego odcinka też się liczy.
Jeden. Jest, teraz mam dwa.
No to ty masz dwa?
A ty?
Ja też mam dwa. Ty masz trzy, ja mam dwa. No.
No.
Ała, ała. Włączaj.
Widzę, że ja wygrywam. <laughs>
No dawaj. Mów.
Kasia lubi
Kasia lubi.
sok.
Maja. Zatrzymałam muzykę, ale posłuchaj. Nie masz mówić to, co ja na przykład ja powiedziałam. Kasia lubi orzeszkowo-kukurydziane chrupki. No to ty zaraz wymyśl na przykład, nie wiem, tata robi coś w warsztacie. Coś takiego.
E, mama, mama pra, pracuje w kuchni.
Mama? Ma? Mama?
Pra,
Kocha? Mama?
pracuje?
Uwielbia?
Nie, pracuje.
Mama?
No weź!
No?
Nie, no nie przerywaj mi, bo ja mówię y, y, mama, a ty mówisz, a ja chciałam coś powiedzieć, a ty mówisz y, na przykład y, ma.
Zatrzymałaś. No.
A ja chciałam coś powiedzieć, daj mi powiedzieć.
No ale jest mama, tak?
No.
No dobra, no to czekaj.
<laughs>
No. No, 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 no.
To. Mama lubi być w kuchni.
Lubi kung fu? <laughs>
Mama lubi być w kuchni.
Mama lubi pichcić coś?
Co?
Pichcić coś?
Co?
Pichcić co? Co? Coś?
Mama lubi być w kuchni.
Mama robi, mama lubi
Tak?
kaszkę?
<laughs> Mama lubi być w kuchni.
Piec? Piec?
Nie. Mama lubi być w kuchni.
Mama lubi piec?
Nie!
Nie.
Być.
Jak?
Być.
By?
No coś na by. Być.
By?
<laughs> Nie. Być.
Ała! Mama lubi. Mama lubi dalej.
Być.
Jak?
Być.
L.
Mama lubi być.
Być?
Co powiedziała z piernikami?
Być? W kuchni?
Tak.
No to teraz ty chodź.
Mama lubi być w kuchni.
Dobra, no, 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 no.
<laughs>
Okej. No to... Lalka.
Szybka lalka.
Albo nie. Ile
Ile
lajków?
lalek? <laughs>
Ile lajków?
Ile lalków?
Jak?
<laughs> Ile lalków?
Blisko. Ile lajków?
Jeszcze raz.
Ile... Czekaj. Ile lajków?
Ile lalki?
I ile lajków?
Ile lalków?
Ile lajków?
Ile ja, la, lajków?
Jak?
Ile lajków?
Jest. Jest.
Mama?
Ile lajków jest?
Kubek?
Jest.
Jest.
Na.
W tym.
Na.
Tak.
Na.
Dla.
Na.
Ma.
Na.
Na.
Na czym? Co?
Na.
Na moim
Moim.
i
I.
mojej
Co?
i dwóch
Głośnie.
i dwóch
Nyku?
<laughs> i dwóch
Co?
i dwóch
Kung fu?
i dwóch
Ile kung fu?
i dwóch
Tu?
i dwóch
I tu.
i dwóch
I dwu.
jak?
I dwu. I dwu.
Dwóch dwóch
W. Dwu.
moich
Moich
przyjaciółek
przyjaciółek.
One
One
mają swoje Swoje
mają co? Swoje
kanałeczki.
Co?
Kanałeczki.
Jeszcze raz.
Nie, ona tego w ogóle nie zgadnie.
Lajki?
Kanałeczki.
Kanapeczki?
Kanałeczki.
E, mleczki?
Kanałeczki.
Co?
Kanałeczki.
Bułeczki?
Wiedziałam, że to powiem. Kanałeczki. Patrz, ile masz czasu. Kanałeczki.
Małeczki?
Kanałeczki.
Kawałeczki.
A, a, no, no blisko. Kanałeczki.
Kawałek?
Kanałeczki.
Jak?
Kanałeczki.
Kamałek?
Kanałeczki.
Kawałek?
Kanałeczki.
Kamałek?
Kanałeczki.
Kamałek?
Kanałeczki. Dobra, pa!